Nie żyje człowiek młody. Finał tego jest taki, że ciało zostało znalezione 50-letniego człowieka w polach. I teraz powiem, że zostało ciało jego po prostu obgryzione. No tragedia niesamowita, obgryzione przez zwierzęta, bo to zwierzęta, psy, lisy, nie wiem co. Przypomnijcie sobie panowie, państwo, jak ja w zeszłym roku, czy w tym nawet na wiosnę, mówiłem o lisach, bo to tak na nazwisko lis to tak się kojarzyło z sołtysem, bo mamy jednego, mieliśmy, mamy drugiego, ale ja miałem to, że zjedzono mi kury. Natomiast dzisiaj mamy człowieka i to jest tragedia, proszę państwa. Musimy zwrócić uwagę na te psy, które latają po polach. Coś z tym trzeba zrobić. To nie jest tylko chyba w Domaszowicach, to jest wszędzie tak. Ja sobie przypominam, że dawniej łowcy chodzili, jak się pies oddalił 100 metrów od zagrody, był puknięty z dubeltówki. A dzisiaj, proszę Państwa, my się skupiamy na tym, żeby psy ratować, a co z ludźmi? W telewizji to się tylko słyszy, że ochrona psów zwierząt. No, połączyły się stowarzyszenia, a ludzie gdzie są? Dlatego mówię, jest to świeża sprawa, jest sekcja zwłok nie jest jeszcze dokonana, nie wiemy jak to było, w każdym bądź razie na pewno ogryzły to zwierzęta. Bardzo bym prosił, uczuliłbym tu panie wójcie, żebyśmy się zastanowili, co z tym dalej robić. No. To tyle.